Witam serdecznie, Surowcowe Info w poniedziałek dwudziestego siódmego maja. Program zaczynamy od jednej z większych operacji przejęcia i fuzji, jakie mają mieć miejsce w tym roku, czyli od Chevrona i Hess Corporation. Wiem, pierwsze co przychodziło nam do głowy to oczywiście B H P i Anglo American, bo jednak to jest sytuacja, która e, pojawia się w naszych programach od pewnego czasu, jednak Chevron usiłuje przejąć Hess Corporation i tu pojawiają się pewne problemy, ponieważ następują opóźnienia związane nie tylko z kwestiami antymonopolowymi, ale również z twierdzeniami, że ExxonMobil ma prawo pierwokupu aktywów Hessa w Gujanie i generalnie przy sprzedaży samych aktywów nie byłoby z tym problemu, natomiast Chevron twierdzi, że przejęcie całej firmy sprawia, że tutaj nie ma mowy o prawie pierwokupu. Kwestie arbitrażowe, kwestie prawne są tutaj jak najbardziej poruszane, natomiast część akcjonariuszy Hessa, którzy stwierdzają, że nie są gotowi poprzeć tej fuzji, mogą osiągnąć nawet czterdzieści procent czy więcej. I wtedy fuzja może stać się e, niemożliwa do wykonania. Dodatkowo każdy kwartał opóźnienia sprawia, że akcjonariusze Hessa otrzymaj-, nie otrzymają dywidend od Chevrona, czyli dywidend wyższych niż z Hess Corporation. To oczywiście również może wpływać na ich decyzję o ewentualne właśnie odrzucenie tej fuzji na zgromadzeniu akcjonariuszy. Czy tak się stanie? Oczywiście tutaj nie wiadomo, troszkę kwotowych opcji podaję właśnie na stronie Surowcowe Info, gdzie zachęcam. No i oczywiście Chevron potrzebuje. Chevron potrzebuje tej fuzji, ponieważ no ExxonMobil, który przejął Pioneer Natural Resources, troszkę odjechał nam od Chevrona i Chevron musi tutaj wyrównać swoje szanse na rynku, czyli właśnie przejąć Hess Corporation. Czy to się uda? Przekonamy się z czasem, natomiast ja oczywiście zachęcam gorąco do pozostania ze mną w programie, do przejrzenia się sytuacji na rynkach surowcowych, no i zobaczymy, czy coś ciekawego na rynkach się rysuje. Rynek ropy naftowej, jak widzimy, jest w konsolidacji zgodnie z wyznaczonymi zakresami. Odbił się w czwartek i w piątek od wyznaczonych przez nas granic, czyli w okolicach osiemdziesiąt jeden dolarów za baryłeczkę i ruszył troszkę w górę. Grupa OPEC przełożyła spotkanie z fizycznego spotkania pierwszego czerwca na spotkanie online w dniu drugiego czerwca, czyli także w niedzielę.
Tutaj zobaczymy, jak będzie wyglądało. Arabia Saudyjska wycofuje się ze wcześniejszych swoich dobrowolnych cięć i po prostu w tym momencie jest pytanie, co będzie dalej, jeżeli chodzi o cenę ropy naftowej. Jeżeli o grupa jako całość zdecyduje się zwiększyć wydobycie, no to oczywiście kierunek będzie prospadkowy. Jeżeli zdecyduje się na ograniczenie wydobycia, kierunek prowzrostowy. Brak zmiany polityki jest w tym momencie bardzo nietypową sytuacją, ale raczej by pozostał w pewnym zakresie tych cen i byś tutaj nie nastąpiło wiele zmian. Arabia Saudyjska planuje również uruchomić kolejną sprzedaż akcji Aramco, więc tutaj też planują pozyskać część środków. Wrzuciłem też w weekend post o tym, co powiedział prezes spółki P D V S A z Wenezueli, kiedy tutaj poinformował, że nawiązał kontakt z ambasadą Wenezueli w Polsce, o, prosząc o kontakt z Orlenem w sprawie e, zamówienia na ropę naftową przez szwajcarską spółkę podwykonawczą Orlenu. W tym momencie, e, w tym momencie po prostu mm, dociera to do sytuacji, w której powiedział, że nie ma żadnej umowy P D V S A między Wenezuelą, a w P D V S A nie ma żadnej umowy między spółką a Orlenem. Również, że taka umowa nie jest planowana, co oznacza, że po prostu Orlen pod przewodnictwem Daniela Obajtka przelał pieniądze na tak naprawdę nie wiadomo komu, gdzie P D V S A nie otrzymało od drugiej strony żadnych informacji, że jakakolwiek transakcja ma mieć miejsce. Jeżeli chodzi o zapasy, w Szanghaju one się nie zmieniły, a dwie, liczba odwiertów U S A także się nie zmieniła, więc w tym momencie tutaj nie mamy zbyt wielu zmian. Osobiście uważam cały czas, że tu sytuacja na średni termin się nie zmienia, jeżeli chodzi o rynek ropy naftowej, gdyż on po prostu będzie w tym momencie funkcjonował nadal w tej konsolidacji i raczej nie spodziewam się, żeby przed pojawieniem się jakichkolwiek chociażby plotek co do działań OPEC plus, co do jakiejś tutaj sytuacji tego typu mogłoby się coś zmienić. Z kolei rynek gazu ziemnego próbował zaatakować trzy dolary, co powiem szczerze mnie zaskoczyło, że dwa dziewięćdziesiąt dwa się sytuacja zatrzymała.
Troszkę informacji też oczywiście znajdziemy na stronie surowcowe info. Ja tylko wspomnę, że Międzynarodowy Trybunał e, Międzynarodowej Izby Handlowej zakazał Gazpromowi kontynuowania postępowania rosyjskiemu, przed rosyjskim sądem przeciwko czeskiemu spółce C E Z. E, tutaj e, zgodnie z umowami Gazprom powinien występować właśnie do Trybunału Międzynarodowej Izby Handlowej, a nie do lokalnego sądu, więc e, tu jest to jak najbardziej uzasadnione. Zapasy ropy w Unii Europejskiej na dwudziestego trzeciego maja to jest sześćdziesiąt osiem procent w magazynach podziemnych, czterdzieści sześć przecinek osiem procent w magazynach tutaj w terminalach L N G. Ceny spotowe gazu ziemnego w Azji w ubiegłym tygodniu wyniosły dwanaście przecinek trzy dolara, to jest spory wzrost o trzynaście prawie procent. Spotowe ceny pozostają wysokie, czemu sprzyja duży popyt, jednak w porównaniu do cen, jakie gaz L N G osiągał w Azji w momencie po rozpoczęciu rosyjskiej inwazji na Ukrainę, to jest i tak tanio, stąd nadal mamy aktywność ze strony kupujących w Azji. Prognozowany popyt w Stanach Zjednoczonych na ten tydzień dziewięćdziesiąt dwa przecinek siedem miliarda stóp sześciennych, w przyszłym tygodniu ma odrobinkę spaść do dziewięćdziesiąt dwa przecinek dwa. Natomiast sam Teksas na przykład jest tutaj w tym momencie bardzo gorącym źródłem. W piątek padł rekord zapotrzebowania majowego, w tym tygodniu ten rekord ma zostać pobity, dokładnie dzisiaj według prognoz. Ze względu na to, że dzisiaj w Stanach Zjednoczonych jest dzień wolny, to też mamy mniejszą liczbę kapitału na rynku i też musimy się z tym jak najbardziej liczyć. Majowy przepływ terminali do terminali to dwanaście przecinek siedem, podaż z kolei dziewięćdziesiąt siedem i pół. Zapasy wzrosły nieco mniej niż prognozowano, ale są nadal o dwadzieścia dziewięć procent powyżej pięcioletniej średniej, czyli są bardzo, bardzo wysoko. Jeżeli chodzi o amerykańskie odwierty gazowe, minus cztery, czyli dziewięćdziesiąt dziewięć aktywnych punktów, najmniej od października dwa tysiące dwudziestego pierwszego, więc tu jest też cały czas ten spadek odnotowywany, choć pamiętajmy, że zamyka się te odwierty, które są zazwyczaj e, najmniej rentowne, odwierty, które są e, zazwyczaj e, mm, najstarsze, najmniej rentowne, najkosztowniejsze. Więc tutaj raczej to są, to nie będzie aż tak dużą zmianą, jeżeli chodzi o produkcję, ale jednak oczywiście będzie miała pewien wpływ. Jeżeli chodzi o ceny gazu ziemnego, może tak tylko wspomnę, bo tak powiedziałem o informacjach. Troszkę mnie zaskoczyło, że nie dojechaliśmy do trójki, natomiast sądzę, że jak najbardziej tutaj dwa pięćdziesiąt może się okazać bardzo solidnym wsparciem, z czego no oczywiście bierzmy pod uwagę, że dopiero jutro będziemy mieli te notowania, więc tu jeszcze może się troszkę wydarzyć.
Rynek złota, który widzimy na wykresie w tej chwili na ekranie. Jastrzębi ton, jaki wybrzmiał w protokole z majowego posiedzenia Fed, świadczący o niezdolności decydentów do stanowczego obniżenia stóp procentowych, spowodował wzrost rentowności obligacji skarbowych i dolara, a metale szlachetne najwyraźniej to zauważyły, tak stwierdziła Ilya Spivak z Tastylive i stąd ten duży zjazd w ubiegłym tygodniu. Niemniej jednak zobaczcie, że dojechaliśmy do zniesienia dwadzieścia trzy przecinek sześć i rynek w tej chwili przewalcza to zniesienie, więc tutaj no, pojawiają się pogłoski, że będziemy mieli jedną obniżkę stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych w tym roku. Czy tak będzie, zobaczymy. Myślę, że najbardziej kluczowe będą dane z piątku, kiedy poznamy P C E, czyli ten najbardziej uznawany przez, em, przez Fed wskaźnik dotyczący inflacji w Stanach Zjednoczonych. Duży spadek P C E ma szansę oczywiście mocno wybić złoto i wskazać, że jednak tych obniżek stóp procentowych w U S A może być nieco więcej niż jedna i to w tym momencie może być jak najbardziej wystarczające, żeby to P C E nam wpłynęło pozytywnie na ceny złota. W przypadku negatywnego scenariusza myślę, że zejście w stronę dwustu osiemdziesięciu dolarów też jest możliwe, ale czy tak będzie? No tu cały czas uznaję, że to jest bardzo mocna strefa przez nas zaznaczona, dwa trzysta, dwa dwieście osiemdziesiąt, dwa dwieście siedemdziesiąt pięć w zasadzie, dwieście, dwa trzysta jako solidne wsparcie, które już było dwukrotnie testowane. Zwróćcie uwagę, że po pierwszym ataku, po pierwszym szczycie z dwunastego kwietnia, tak, na dwa tysiące czterysta trzydzieści jeden dolarów mieliśmy korektę, zejście właśnie do tej strefy i atak i wytworzenie nowego szczytu, więc tu mamy cały czas, e, cały czas w tym momencie, w tym momencie po prostu tą sytuację rynkową prowzrostową. Jest tutaj cały czas ten wzrostowy, nie jest tak gwałtowny, jak był tutaj na początku marca, nie jest tak gwałtowny jak na końcu marca i początku kwietnia, ale jest to nadal trend wzrostowy na tym rynku. Rynek kawy, słuchajcie, zanegował całkowicie mój scenariusz, wyszedł górą. E, tutaj mamy informację tak, że rolnicy powoli realizują zbiory arabiki, więc tutaj właśnie jest troszkę mniej tego surowca, mniejsze rozmiary ziaren, choć to normalne w pierwszych tygodniach zbiorów, jednak wskazują, że e, będzie potrzeba więcej ziaren do zapełnienia worka o wadze sześćdziesięciu kilogramów, więc w tym momencie jest to czynnik bardzo mocno prowzrostowy. E, te obawy na podstawie jakości, tak, no to jest czynnik, który zanegował tą, e, moją, mój scenariusz, że jednak będzie tutaj całkiem pozytywnie. Em, Zapasy kawy w magazynach I C E wzrosły siedemnasty tydzień z rzędu, są wyższe o prawie dwadzieścia pięć procent niż przed rokiem. Natomiast oczywiście to jest też kwestia bardzo niskiej bazy, więc tu w tej chwili no, widzimy dwieście dwadzieścia zostało zaatakowanych, mamy tu zaraz dwieście dwadzieścia jeden i pół centów za funt jako opór na chwilę obecną, ale dla mnie w tej chwili ciężko jest prognozować, bo bardzo dużo zależy od informacji płynących ze strony, ze strony brazylijskiej. Więc tutaj bardzo ciężko jest w tym momencie wytłumaczyć, wyjaśnić czy przewidzieć, w którą stronę ten rynek się ruszy, ze względu właśnie na to, że te informacje dotyczące jakości ziaren będą bardzo kluczowe i no, zgadywanie, jakie one będą, w tym momencie mija się z celem. Z kolei na rynku tutaj widzimy na wykresie rynek pszenicy. Wygląda na to, że rynek pozwolił sobie na utrzymanie się powyżej siedmiuset centów. Do dwudziestego maja około sześćdziesiąt trzy procent francuskiej pszenicy miękkiej ocenionych było jako dobre lub doskonałe. dziewięćdziesiąt trzy procent było to rok temu, sześćdziesiąt cztery procent tydzień temu, więc jest dużo gorzej niż przed rokiem, jest też gorzej niż w ubiegłym tygodniu. Sucha pogoda w rejonie Morza Czarnego ogranicza potencjał zbiorów, jeżeli chodzi o Ukrainę i Rosję. Już Międzynarodowa Rada Zbożowa obniżyła prognozę światowej produkcji pszenicy na sezon dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć o trzy miliony ton. Wygląda na to, że wzrost cen pszenicy wyhamowuje, ponieważ uważamy, że znaczną część strat w produkcji roślinnej w Rosji już jest uwzględniona na rynku, tak stwierdził Terry Riley z Marexu. Także tutaj prognozowany jest spadek pięć przecinek sześć procent rok do roku zbiorów pszenicy w, w Niemczech. Więc tutaj, jeżeli nawet doszło do pewnego wyhamowania, to wciąż jest jeszcze potencjał na to, że ten rynek będzie mógł po prostu pozostać przy wyższych poziomach. Ciężko stwierdzić, czy siedemset się utrzyma, tak? Pytanie, jak dojdzie, bo tutaj też mamy dość gwałtowny wzrost w perspektywie tak naprawdę miesiąca od pięciuset pięćdziesięciu centów na siedemset ponad centów. Pytanie, jak, czy pójdzie jakaś dłuż, większa realizacja zysków, czy też rynek będzie starał się przeszacować, czy będzie miał do czynienia z jakąś formą, z jakąś formą tutaj stabilizacji w kontekście mniej lub bardziej dobrych informacji płynących z Rosji. Czy uda się część odtworzyć zniszczonych zbiorów, czy też tutaj rynek rosyjski będzie musiał pogodzić się z większą stratą. O tym się przekonamy też z czasem. Natomiast na chwilę obecną wygląda na to, że w piątek siedemset oparła się z jazdą ceny. Dzisiaj jeszcze też rynek amerykański jest zamknięty, więc zobaczymy, jak to będzie się kształtowało.
Ja dziękuję serdecznie za uwagę. Zachęcam do subskrypcji, udostępniania materiału dalej, polubienia go, a także przejrzenia opisu, bo tam jest też parę informacji, ciekawych linków, więc zachęcam do zajrzenia tam, zachęcam do zajrzenia na stronę surowcowe info, no i do zobaczenia.